Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem <clears throat> Firebrick Brewery e, lokalnie <clears throat> na wzgórzu, niedaleko, parę mil. <clears throat> I Tormit Heed. cztery i pół procent alkoholu, Autumn Ale. Co to jest ten Tormit Heed? <clears throat> No to oni tu tak, że tak powiem, e, tą nazwę wzięli, e, napisali w dialekcie, e, w Geordie. I to może znaczyć Turnip Head, czyli głowa, rzepia głowa, z rzepy, coś w tym stylu. E, <clears throat> tu jest legenda jakaś, ja dokładnie nie znam tej legendy. Chodzi o to, że <clears throat> gościu zrobił sobie latarnię z rzepy <clears throat> i chodził, czegoś tam szukał. Bardzo ładna e, etykieta. W składzie <clears throat> jest woda, słód jęczmienny, chmiele i drożdże <clears throat> i jest to jako piwo jesienne. No okej. Zobaczymy. Jak widzicie, <clears throat> ciemnobursztynowa barwa, raczej klarowne, <clears throat> fajna piana, drobnopęcherzykowa, taka żółtawa, e, przyjemna. Tu już opadła troszeczkę, ale <clears throat> jak zobaczycie przy nalewaniu, naprawdę ładna. Aromat jest niewielki, <clears throat> trochę takich melanoidowych <clears throat> nut, e, przypalona skórka od chleba, trochę karmelu, lekkie takie suszone owoce. <clears throat> No bym powiedział, że to troszeczkę tak jakby taki porządny bitter. Dobra, zobaczymy. Wasze zdrowie. Piwo jest wytrawne. <clears throat> Nasycenie jest raczej niskie. Sporo paloności, właśnie ta przypalana skórka od chleba, lekko przypalany karmel. No i owocowość. Jest to przyjemne.
Mm, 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 mm. Takie nuty może nieco deskowe, waniliowe <clears throat> i jakby takie wrażenie e, dymu z ogniska, może gdzieś daleko, e, ale raczej jest to takie właśnie e, fajne, dosyć wytrawne, ale e, przyjemne piwo, e, sesyjne, łatwo pijalne. E, lekka owocowość, e, dosyć <clears throat> poważna goryczka. E, ona jest taka trawiasto-ziołowa, może trochę łodygowa. E, <clears throat> I przez to, że nie ma zbyt dużo słodyczy w tym piwie, jest taka wyraźna. Całkiem porządne piwo. Jak się tak troszeczkę później potrzyma to piwo w ustach, to gdzieś takie słodsze jakby nutki wychodzą. One się, są związane z tą owocowością. Bardzo przyjemne. Nie dla każdego na pewno, bo jest dosyć <clears throat> wyraźna goryczka, ale tak, przyjemne. Jak dla mnie bardzo fajne. Chyba warto spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!